Nazywaj sobie, jak chcesz, tą dietę. Najważniejsze na tej diecie jest to, że jest krata na brzuchu. Jem tylko mięso, kilogram dziennie. Do tego tłuszcze. Chociaż weekendowo sobie pozwalam, na przykład dzisiaj jadłem już jakieś tam inne rzeczy. Też węglowodany, ale to tylko w weekendy. No i cały czas moja forma się tak utrzymuje. Ale cały tydzień od poniedziałku do piątku tylko mięso, kilogram dziennie. No i tłuszcze, łój. I jest tak. Praktycznie zero treningu. Kris BIEGunka Team, pozdrawiam moc. Nazywaj se to karniwor czy jak. Ważne, żeby jeść tylko mięso i tłuszcze. Żadnych warzyw i owoców.